Szczęść Boże, Jakub Więcław, zapraszam na Polski Punkt Widzenia, a dziś zaproszenie do naszego programu przyjął Janusz Wojciechowski, komisarz Unii Europejskiej do spraw rolnictwa. Szczęść Boże, panie komisarzu.
Szczęść Boże, panie redaktorze, szczęść Boże państwu.
Panie komisarzu, Komisja Europejska nie przedłużyła zakazu importu 4 ukraińskich plonów do Polski, Słowacji, Węgier, Rumunii i Bułgarii po 15 września. Dlaczego taka decyzja została podjęta i jakie były też te merytoryczne argumenty, które za tym przemówiły?
Panie redaktorze, myślę, że to trzeba troszkę słuchaczom wytłumaczyć od początku cały ten problem z ukraińskim zbożem, bo jest wiele takich niedopowiedzeń, czy no, czasem takiego jakiegoś zamieszania w ogóle wokół tej sprawy. Więc trzeba zacząć od momentu, który poprzedzał rosyjską agresję na Ukrainę. Rok 2021, jesteśmy przed wojną i w tym czasie ten handel Polski z Ukrainą funkcjonował normalnie. Już wtedy można było sprowadzać ziarno z Ukrainy praktycznie bez ceł. Rzepak, kukurydzę można było sprowadzać bez ceł, bez żadnych ograniczeń, ale nikt tego nie robił, prawie nikt, bo minimalny był ten import, dlatego że Ukraina eksportowała 90% swojego ziarna przez porty czarnomorskie w świat, do Azji, do Afryki. Tam były główne kierunki eksportowe Ukrainy. Sytuacja się zmieniła, kiedy się zaczęła wojna. Rosja zaatakowała Ukrainę, zablokowała porty czarnomorskie. Ukraina została z rekordowymi zbiorami ziarna z 2021 roku. Ziarno na Ukrainie staniało drastycznie, no bo nie mieli komu tego sprzedać. No i zaczął się taki przygraniczny handel spekulacyjny. I to nie tylko w Polsce, bo nawet w dużo większej skali. Rumunia, Węgry, Słowacja i Bułgaria. Biorąc pod uwagę potencjał rolny tych państw, to nawet tam większa była skala tego importu. Tak szybko, jak to politycznie było możliwe w Komisji Europejskiej, bo z inicjatywy polskiego rządu, ale przy moich wysiłkach, to mam prawo powiedzieć, doprowadziliśmy do wprowadzenia tego unijnego zakazu. Od 2 maja 2023 roku ziarno ukraińskie, cztery główne produkty, które tworzyły ten problem, to jest kukurydza, pszenica, rzepak i jeszcze słonecznik, ale ten słonecznik to akurat w Bułgarii był problemem, w Polsce nie. Ale te cztery gatunki ziarna nie mogą wpływać do tych państw, ale mogą być tranzytowane. Ten zakaz był wprowadzony od 2 maja i potem był przedłużony od 5 czerwca do 15 września, też z inicjatywy polskiego rządu i też przy moim bardzo dużym wsparciu. Ten zakaz bardzo dobrze zadziałał, to znaczy to co zostało wprowadzone 2 maja, dlatego że Ustabilizowała się sytuacja w krajach, w Polsce i w tych innych 5 krajach, a jednocześnie wzrósł tranzyt i to bardzo znacząco.
I widać było, że wzrósł wtedy tranzyt.
O ile przed wprowadzeniem tego zakazu Ukraina rocznie wysyłała przez te 4 kraje niecałe 3 miliony ton, 2 miliony 900 tysięcy ton średnio miesięcznie przez cały rok. O tyle po wprowadzeniu zakazu ten eksport wzrósł średnio do 3400, a w sierpniu, w ostatnim miesiącu, w sierpniu, wyniósł nawet 4 miliony ton. Rekordowa wielkość. I teraz no nie ma, znaczy to nie było decyzji o nieprzedłużeniu, tylko po prostu nie została podjęta decyzja o przedłużeniu. Tak bym to określił, bo nie było żadnego głosowania w tej sprawie. Po prostu komisarz odpowiedzialny za sprawy handlu, jest nim pan komisarz Dombrovskis, nie przedstawił wniosku o dalsze przedłużenie.
Jak już padło to nazwisko, panie komisarzu, muszę o to dopytać, bo pojawiały się takie informacje, że komisarz Dombrovskis złożył wniosek o to, żeby ten zakaz przedłużyć o kolejne 2 miesiące. Potem dowiedzieliśmy się, że do komisarz przewodniczącej komisji von der Leyen dzwonił Wołodymyr Zełenski. Ta decyzja miała zostać w ostatniej chwili zmieniona. Co tak naprawdę się tego 15 września wydarzyło?
Nie było formalnego wniosku, natomiast było bardzo blisko decyzji o wprowadzeniu jeszcze na dwa, albo na 2 miesiące, może nawet do końca roku w Komisji Europejskiej było przekonanie o potrzebie takiego przedłużenia. Ja bardzo mocno, ja działałem na rzecz tego przedłużenia. Przedstawiałem te argumenty bardzo mocno, że zakaz się sprawdził, przyniósł dobre efekty, po co psuć coś, co dobrze działa. No, zdecydowała rzeczywiście postawa Ukrainy i nie jest tajemnicą, że była rozmowa pani z Zełenskim.
I to ta rozmowa zdecydowała o tej decyzji?
No myślę, że trudno mi, <laughs> ja nie byłem, nie siedzę w głowach innych członków komisji, natomiast no, chodziło o to, żeby uwzględnić to zdanie Ukrainy i to pozostało potraktowane jako pomoc Ukrainie, ale ja myślę, że Ukraina sama sobie zaszkodziła tym oporem.
No właśnie, panie komisarzu, bo to tak trochę...
Sama sobie zaszkodziła, dlatego że no, to naprawdę dobrze działało i jeszcze ja przedstawiłem też drugą jakby swoją inicjatywę w tym zakresie, to znaczy chciałem, żeby Unia Europejska, i chcę nadal, bo ten mój projekt jest przedłożony w komisji na piśmie ze szczegółami, żeby też wprowadzić system dopłat do eksportu ukraińskiego ziarna, ale tylko do portów morskich. Chodzi o to, żeby to ziarno wyjechało z Ukrainy, jak trafi do portów, to ono popłynie dalej, popłynie do Afryki i do Azji, tam gdzie jest najbardziej potrzebne. I żeby właśnie ten tranzyt był dofinansowany, bo na czym polega problem? Że Tranzyt przez Polskę ukraińskiego ziarna jest o wiele droższy niż tradycyjnymi. To jest inny kierunek, no, krótko mówiąc. Z Ukrainy do Egiptu, do Turcji, do Chin, do Indonezji przez Polskę nie jest po drodze. Jak już to trafi do portu, no to oczywiście statki już mogą płynąć wszędzie, ale najpierw trzeba to do portu dowieźć. I to są duże koszty. Te koszty były szacowane na 20 do 40 euro do jednej tony ziarna i ja myślę, że warto było właśnie w taki sposób pomóc Ukrainie, żeby pomóc jej zrekompensować te koszty transportu.
Ale ten pomysł jest aktualny?
Wtedy nic. Ten pomysł jest aktualny, ale on oczywiście ma sens tylko wtedy, kiedy równocześnie jest zakaz importu do tych 5 krajów. Ja
Tylko teraz tak, te środki miałyby, pan mówi, że miałyby te środki pochodzić z budżetu unijnego?
No zakładałem, że z budżetu unijnego oczywiście, no jeżeli pomagamy, to w taki sposób, że Unia w różny sposób pomaga Ukrainie, wielomiliardowe środki płyną na Ukrainę w formie pomocy, kolejne są przewidywane. 50 miliardów euro jest propozycja zmian w budżecie, żeby Ukrainie w takiej skali pomóc. A najpoważniejszy problem, jak słyszymy zresztą z tych dyskusji, to jest właśnie ta kwestia eksportu. Więc krótko mówiąc, to, co ja przedstawiłem w tej sprawie, to jest pomoc dla polskich rolników, o nich chodzi najbardziej, polskich i także innych unijnych z tych 4 czy 5 krajów. Bułgaria tam w tej chwili już trochę, oni mają tylko problem ze słonecznikiem, także to trochę inaczej wygląda. Ale właśnie ustabilizowanie sytuacji rynkowej. Polska nie potrzebuje ukraińskiego ziarna. Słowacja, Węgry nie potrzebują ukraińskiego ziarna, nigdy go nie sprowadzały i to się zaczęło dopiero w czasie wojny. Natomiast są w Europie kraje, które potrzebują. Hiszpania, Holandia, Włochy, Portugalia, więc to ziarno powinno tam trafiać i do tych europejskich krajów, które tego potrzebują, ale też no przede wszystkim do Afryki, do Azji i to można zorganizować. Ukraina się temu sprzeciwiła i to jest błąd Ukrainy. Ja mówiłem to publicznie i podtrzymuję to i mam nadzieję, że Ukraina zmieni swój pogląd i przyjmie taką koncepcję, która będzie lepiej służyła obu stronom. Znaczy nie będzie destabilizowała rynku polskiego i w ogóle unijnego, a z drugiej strony pomoże Ukrainie w tym eksporcie. No, wiemy, jaka jest sytuacja. Na porty Morza Czarnego, ukraińskie porty są niszczone, są zablokowane. Rosja bardzo brutalnie tutaj wykorzystuje żywność też jako rodzaj broni, jako narzędzie w tej wojnie.
No tak, bo w tej całej dyskusji musimy pamiętać o tym, że problemu mogłoby nie być, gdyby nie decyzja Władimira Putina.
Tak. Ale absolutnie, panie redaktorze, ten umyka, tak, i bardzo dziękuję, że pan to podkreślił, bo przecież do czasu tej wojny Polska miała bardzo dobry handel z Ukrainą, mniej więcej w równowadze.
To umyka teraz, mam wrażenie, w tych nerwowych dyskusjach.
To było tam w granicach 800-900 milionów euro wartość tego eksportu i bardzo podobna była, podobny eksport i import. Problem się zaczął wtedy, kiedy się zaczęła wojna i te ogromne ilości ukraińskiego ziarna zaczęły trafiać na polski rynek. No to był handel spekulacyjny, bo też trzeba pamiętać, że no to też nie było tak, że ukraińscy oligarchowie, bo no oni rzeczywiście w dużej mierze kontrolują ten rynek, no ale oni przemocą nie nasypali ziarna do polskich magazynów. No w Polsce też ktoś kupował to ziarno, licząc na to, że to będzie dobry interes, bo różnica cen była ogromna. No potem się sytuacja zmieniła. Na świecie ceny spadły. Była najpierw panika i ceny bardzo wzrosły na całym świecie. Nie, to nie jest tylko kwestia tutaj Polski, sąsiednich krajów. W całym świecie było to zjawisko, a potem zaczęły spadać. I to też są ceny światowe, więc wydaje się, panie redaktorze, nawet jestem pewien, że to, co wprowadzenie tego zakazu było wielkim osiągnięciem i Polski, i no, ja też jakby no, dołożyłem do tego swój wysiłek. I to po raz pierwszy w historii Unii Europejskiej został ustanowiony taki zakaz dotyczący regionalnie tylko kilku krajów. Udało się do tego przekonać całą Unię Europejską i przez kilka miesięcy ten zakaz obowiązywał i myślę, że w którymś momencie trzeba będzie jednak do tego wrócić. Ja rozumiem, że w tej sytuacji Polska wprowadziła jednostronne ograniczenia. Ja po prostu tą konieczność rozumiem.
I o to właśnie chciałem, panie komisarzu, teraz zapytać, bo jest ta decyzja Polski, Słowacji i Węgier o tym jednostronnym zamknięciu importu z Ukrainy, plonu z Ukrainy. Wcześniej, kiedy Polska taką decyzję w kwietniu podjęła, pojawiały się głosy, że mogą być na Polskę nakładane kary. Teraz coś takiego też jest brane pod uwagę?
Na razie nie słyszę takich głosów. Raczej jest, to znaczy jesteśmy w takim momencie, że Ukraina miała przedstawić jakieś swoje własne środki, które miały ten rynek porządkować. No, między innymi Ukraina sama mówiła o tym, że to miałyby być jakieś licencje eksportowe, czyli tylko wybrane firmy miałyby się zajmować tym eksportem. Co do tej możliwości jestem sceptyczny. Tego typu licencjonowanie zwykle prowadzi do korupcji i to nie jest dobre rozwiązanie. Dobre rozwiązanie było już, funkcjonowało w okresie tego zakazu, dobrze funkcjonował tranzyt. Szkoda, że Ukraina nie wiem z jakich powodów, na pewno nie z powodów ekonomicznych, bo tutaj ekonomia przemawiała, żeby utrzymać to, co było, no bardzo mocno się temu sprzeciwiła. No, zobaczymy, jaki będzie dalszy rozwój sytuacji. Poprzednim razem udało mi się doprowadzić do tego właśnie, że nie było sankcji wobec Polski, tylko został wprowadzony ogólnounijny zakaz. Poza tym, panie redaktorze, warto przypomnieć, że polscy rolnicy zostali objęci w tej sytuacji naprawdę bardzo dużą pomocą. Kiedy zaczęła się wojna, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, w ciągu kilku tygodni Został przygotowany w Unii Europejskiej to się nazywają ramy takie pomocy publicznej, to znaczy krótko mówiąc otworzono możliwość pomocy publicznej. Ja zabiegałem bardzo mocno i skutecznie, żeby rolnictwo włączyć w ten system pomocy. Dzięki temu Polska już 12 razy uzyskała zgodę Komisji Europejskiej na pomoc publiczną dla rolników, to jest łącznie te ponad 15 miliardów złotych. A oprócz tego jeszcze 4 razy Polska dostała pomoc tak zwanej rezerwy kryzysowej, która jest w Unii Europejskiej. Nigdy w historii wcześniej nie było takiej skali pomocy i żaden kraj w Unii Europejskiej tak dużej pomocy dla swoich rolników nie udzielił. To jest naprawdę rekordowo. Oczywiście niektóre te procedury jeszcze w Polsce trwają, jakby no, ta dystrybucja nie jest taka prosta, więc to już jakby załatwiają władze polskie, ale skala tej pomocy jest naprawdę wielka, czyli no, rolnicy nie zostali zostawieni sami sobie. A tak w ogóle no to trzeba rolnikom dziękować każdego dnia. Jeszcze jesteśmy w takim okresie dożynkowym, kończących się już dożynek. To jest wielkie osiągnięcie rolników polskich, którzy no, w całej Europie, ale no, kieruję te słowa do rolników polskich w tej chwili. Wielkiego podziękowania, że w tak ciężkich warunkach potrafili zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe i że żywności nam nigdzie nie brakuje. To, co panie redaktorze martwi w rolnictwie, jeśli wolno taką dygresję zrobić, to że tak w ogóle w Europie to jest problem, że w rolnictwie nie ma następców. Opuszczone gospodarstwa, trudna praca, ale też chcę powiedzieć, że taki bardzo pozytywny sygnał ostatnio miałem, bo spotkałem się z grupą młodzieży z Polski właśnie, z uczniami szkół rolniczych z różnych miejsc w Polsce, z Sandomierza, z Nowego Targu, Gołotczyzna, taka szkoła rolnicza. I widzę, że jest naprawdę młodzi ludzie, tacy, którzy już w ogóle wychowali się w tej Polsce, która jest w Unii Europejskiej od początku już z tą wspólną polityką rolną. Oni naprawdę znakomicie to znają. Oni znają już te mechanizmy, oni wiedzą, co to są ekoschematy, co to są różne te działania unijne, więc to są, no rośnie nam pokolenie rolników, którzy myślę, że będą sobie z tym jeszcze lepiej radzić niż polscy rolnicy do tej pory.
Do tego tematu chciałem właśnie przejść teraz. Jak pan ocenia sytuację rolnika europejskiego w obecnej sytuacji? Jakie są jego największe wyzwania i trudności, z którymi musi się mierzyć?
Panie redaktorze, myślę, że to wyzwanie, które nas spotyka w ostatnich 3, 3,5 roku, no to jest rzecz bez precedensu. Ona dotyczy całej gospodarki, ale rolnictwa dotyczy może nawet bardziej.
COVID to była pandemia w tej skali, była pierwszy raz od pierwszej wojny światowej. Grypa hiszpanka była taka wielka epidemia w 1918 roku. A wojna tuż obok naszych granic jest pierwszy raz od drugiej wojny światowej. We współczesnych czasach nasze pokolenia kolejne nie znały takich doświadczeń. Więc to jest zmierzenie się z tym kryzysem. Następna rzecz to jest no, te katastrofy naturalne. Ja w najbliższych dniach wybieram się do Grecji, bo tam była wielka powódź i naprawdę bardzo ciężko rolników dotknęła. W Słowenii była podobna powódź, we Włoszech, w Hiszpanii susza. Ciągle mamy te, no w Polsce też przecież susze ciągle dotykają rolników. Więc te klimatyczne katastrofy, one rzeczywiście są problemem. A w całej Europie wielkim problemem jest brak właśnie tej wymiany pokoleniowej. To znaczy młodzi ludzie nie decydują się na to, żeby kontynuować tą pokoleniową tradycję w rolnictwie. W Europie w ciągu dekady ubyło 3 miliony gospodarstw, z 12 milionów zrobiło się 9. Akurat w Polsce stosunkowo mniej. Polska ma jednak to przywiązanie polskich rolników do ziemi, ta tradycja, przejmowanie ojcowizny jednak jest silniejsza. W Polsce też ubywa gospodarstw, ale w znacznie mniejszym tempie niż w całej Unii. I drugi pozytywny sygnał, właśnie w Polsce jest jednak stosunkowo więcej tych młodych rolników. Polska jest w tej pierwszej trójce europejskiej obok Austrii i Niemiec, gdzie tych młodych rolników jest stosunkowo najwięcej, co nie znaczy, że nie ma problemu. Oczywiście musimy wspierać młodych rolników i pomagać im, żebyśmy mieli w przyszłości chleb, bo tak jak święty Jan Paweł II powiedział, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale żeby żyć, musi mieć chleb.
Panie komisarzu, to co pan mówi, to jest jedna kwestia. Kolejna kwestia to są te zmagania, te konsekwencje wojny na Ukrainie, z którymi rolnicy w Europie się mierzą. Ale z drugiej strony jest też taka kwestia porozumienia handlowe na linii Unia Europejska-Mercosur, czyli państwa Ameryki Południowej. Czy to jest kolejne zagrożenie dla europejskiego rolnika, zwłaszcza jeśli chodzi o konkurencję, bo jednak te towary wtedy mogłyby tutaj przyjeżdżać?
Panie redaktorze, no właśnie ja się ostatnio odwoływałem często do tego porozumienia Mercosur, które jeszcze nie weszło w życie i są cały czas nad nim dyskusje. Ale to porozumienie Mercosur spowoduje zwiększenie, według szacunków, mamy takie szacunki, że import z tych krajów rolny zwiększy się o 2 miliardy euro rocznie, eksport do tych krajów o pół miliarda, czyli ten negatywny balans to będzie około 1,5 miliarda euro na całą Unię, na 27 państw. Ten dodatkowy import z Ukrainy do całej Unii w ciągu tylko 2022 roku to było 6 miliardów euro.
A w tym 5 miliardów tylko do tych pięciu państw, w tym prawie 2 miliardy tylko do Polski. Czyli jakby Polska przyjęła w 2022 roku dodatkowo więcej niż cały Mercosur do krajów Unii 27. Ja to wielokrotnie mówiłem i w Parlamencie Europejskim, i w Radzie. I to był kluczowy argument, po którym jakby się trochę oczy otworzyły i uszy, że to jest problem.
Czyli to nie jest aż taka skala, żeby to było poważne zagrożenie?
To jest duże. Nie, to, panie redaktorze, oczywiście, że każde, znaczy Unia Europejska i Polska też ma interes w tym, żeby rynki były otwarte, dlatego że my dużo eksportujemy. Unia jest największym w świecie jako całość, największym w świecie eksporterem żywności, a w tej Unii Polska jest trzecim eksporterem, zarówno wewnątrz Unii, jak i spośród krajów, które eksportują poza Unię. Więc w naszym interesie jest, żeby rynki były maksymalnie otwarte, bo kto sprzedaje, ten chce <laughs> mieć otwarte rynki. Ale z drugiej strony oczywiście trzeba do tego bardzo ostrożnie podchodzić. Ta sprawa ukraińska jest, myślę, że lekcją dla całej Unii Europejskiej, że nagły wpływ dużej liczby towarów może poważnie zdestabilizować rynek. We wszystkich porozumieniach handlowych, które są zawierane, bronimy interesu naszych rolników. Ja uczestniczę w tych negocjacjach, ale też mam za sobą kilka ważnych misji handlowych, gdzie promujemy żywność europejską, w tym polską. Na przykład byłem w ubiegłym roku w misji w Wietnamie, Wietnam, Singapur, w tym roku Japonia. W każdym przypadku jadą przedsiębiorcy, jadą właśnie przedstawiciele rolników też. I na przykład ostatnio była bardzo dobra wiadomość, że Wietnam zgodził się na eksport polskiej wołowiny do Wietnamu. No to jest między innymi efekt tej misji, tej rozmów, które wtedy były. Więc no, pomagamy rolnikom, polskim rolnikom, ile tylko to jest możliwe.
I tu musimy stawiać kropkę.
Jeszcze raz dziękuję z całego serca rolnikom. Szczęść Boże wszystkim.
Naszym gościem był Janusz Wojciechowski, komisarz Unii Europejskiej do spraw rolnictwa. Bardzo dziękuję, panie komisarzu. Jeszcze raz dzięki wielkie. A państwu dziękuję za uwagę. Z Panem Bogiem i dobrej nocy.